W którym kraju zamknięto niedawno ostatnią fermę futrzarską? Który produkt zwyciężył w plebiscycie na roślinny produkt roku? I co ma wspólnego kiwi z szopem praczem? Witam Was w kolejnym odcinku Wiadomości Poklatkowych i zapraszam do obejrzenia tego filmu, jeśli chcecie poznać odpowiedzi na powyższe pytania i dowiedzieć się, co słychać w świecie praw zwierząt i diety roślinnej. W poprzednim odcinku zachęcaliśmy Was do podpisania inicjatywy obywatelskiej Europa Bez Futer, której celem jest zakaz hodowli zwierząt na futra w Unii Europejskiej i zakaz importu futer do krajów Unii. W akcję nagłaśniającą warunki panujące na fermach futrzarskich zaangażowały się również polskie gwiazdy. Łzy, bezradność, przerażenie czy smutek. Takie emocje towarzyszyły artystom i dziennikarzom, którzy oglądali nagrania pokazujące cierpienie zwierząt na fermach. W spocie wzięli udział m.in. Marta Manowska, Julia Kuczyńska czy Kasia i Jacek Sienkiewiczowie z Kwiatu Jabłoni. Dzięki nim w zaledwie kilka dni inicjatywę podpisało 20 tysięcy osób. W 10 miesięcy udało się zebrać łącznie 1 700 000 podpisów we wszystkich krajach. W Polsce za zakazem opowiedziało się aż 100 tysięcy osób, za co serdecznie dziękujemy. Co wydarzy się dalej z inicjatywą? W ciągu 3 miesięcy podpisy zostaną zweryfikowane, a następnie przekazane do Komisji Europejskiej, która będzie miała 6 miesięcy na odniesienie się do wniosku. Będziemy informować Was o kolejnych etapach prac nad zakazem. W Norwegii już żadne zwierzę nie zostanie zabite dla futra. W 2018 roku norweski parlament podjął decyzję o wprowadzeniu zakazu hodowli zwierząt na futra, wskazując, że jest to działalność sprzeczna z dobrostanem zwierząt. Hodowcy mieli zakończyć działalność do 2025 roku. Stało się to jednak 2 lata wcześniej. Z początkiem 2023 roku zamknięto dwie ostatnie aktywne fermy w Norwegii. Dwuletnie przyspieszenie zakończenia tego procesu uratowało tysiące zwierząt przed zbędnym cierpieniem. W Norwegii toczą się też obecnie dyskusje na temat zakazu importu produktów zawierających futro. Zakaz sprzedaży futer naturalnych obowiązuje od 1 stycznia tego roku w amerykańskim stanie Kalifornia. Ustawa została uchwalona w 2019 roku i na jej mocy zakazana jest sprzedaż nowych produktów zawierających futro naturalne. Tym samym Kalifornia stała się pierwszym stanem, w którym działa taki zakaz. Niedawno świętowaliśmy dziesięciolecie naszej organizacji. Z tej okazji w styczniu zorganizowaliśmy kolację charytatywną, która była świetną okazją do tego, żeby podsumować to, co wydarzyło się przez te 10 lat i z nadzieją i siłą do działania spojrzeć na kolejne 10 lat.
Podczas wydarzenia uczestnicy spotkania mogli skosztować przepysznych w 100% roślinnych dań przygotowanych przez ambasadorów naszej kampanii Chefs for Change, wziąć udział w licytacji i wysłuchać koncertu Kwiatu Jabłoni. Ja miałam przyjemność przeprowadzić rozmowę z Pawłem Rawickim, prezesem Otwartych Klatek, o początkach organizacji i o tym, co udało się osiągnąć przez ten czas. Dekadę temu grupa przyjaciół założyła organizację, żeby efektywnie pomagać zwierzętom. 10 lat później jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Zbudowaliśmy społeczność niesamowitych osób wrażliwych na dobro zwierząt i skupionych na skuteczności działania. Dziękujemy wszystkim osobom, które nas wspierają, bo to właśnie dzięki Wam realnie zmieniamy życie zwierząt na całym świecie. Przemysłowa hodowla to nie tylko cierpienie zwierząt, ale też ludzi mieszkających w pobliżu ferm. Kilka dni przed Bożym Narodzeniem mieszkańcy kilkunastu miejscowości w gminach Września i Czerniejewo zauważyli w swojej okolicy ogromne ilości szczurów. Zwierzęta przebiegały przez drogi i podbiegały do okolicznych domów. Sytuacja szybko eskalowała i wielu rodziców zabroniło dzieciom wychodzić z domu z obawy o ich bezpieczeństwo. Mieszkańcy jednoznacznie wskazują źródło problemu. Jest nim ferma norek w miejscowości Kawęczyn, należąca do Rajmunda Gąsiorka, prezesa Polskiego Związku Producentów i Hodowców Zwierząt Futerkowych. Ferma może pomieścić nawet 200 tysięcy zwierząt. Właściciel fermy zaprzeczył temu, że plaga szczurów ma powiązanie z jego fermą. Potwierdza to jednak nagranie opublikowane przez portal Moje Gniezno, na którym widać szczury pod klatkami z norkami. Mieszkańcy czują się pozostawieni bez wsparcia lokalnych władz i instytucji. Długoterminowym rozwiązaniem tego problemu byłoby wprowadzenie zakazu hodowli zwierząt na futra w Polsce oraz wprowadzenie ustawy odległościowej, o co walczymy w ramach koalicji Stop Fermom Przemysłowym. Od życia w niewoli do przyjaźni z szopami. Poznajcie niesamowitą historię norki o imieniu Kiwi. W ubiegłym roku grupa naszych aktywistów przeprowadziła śledztwo na jednej z ferm futrzarskich w Wielkopolsce. W trakcie akcji zauważyli młodą, znajdującą się w fatalnym stanie norkę. Aktywiści postanowili zawalczyć o życie małej norki, która otrzymała imię Kiwi. Ocalała z fermy norka natychmiast została przetransportowana do kliniki weterynaryjnej prowadzonej przez lekarza weterynarii Grzegorza Dziwaka, gdzie została otoczona profesjonalną opieką i troską. Gdyby nie podjęta w porę interwencja, Kiwi na fermie zmarłaby kilka dni później. Kiwi zamieszkała w azylu, który utworzyliśmy wspólnie z Fundacją Szopowisko. W swoim nowym domu poznała wielu przyjaciół, w tym stado 40 niesfornych szopów praczy, z którymi spędza czas na zabawach. Dokładnie tak, jak powinna. Obecnie Kiwi ma już rok i jest otoczona miłością i troską. Jest pełna energii, którą poświęca na kąpiele, bieganie i poszukiwania smakołyków z innymi zwierzakami.
W Unii Europejskiej trwają prace nad rewizją przepisów prawa dotyczącego dobrostanu zwierząt. Jedną z proponowanych zmian jest wprowadzenie zakazu hodowli klatkowej. Ta propozycja to rezultat zarejestrowanej we wrześniu 2018 roku europejskiej inicjatywy Koniec epoki klatkowej. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności wydał ekspertyzę dotyczącą hodowli kur niosek i brojlerów. Zaleca w niej odejście od hodowli klatkowej kur niosek i wprowadzenie zmian w hodowli brojlerów. Odejście od ras szybko rosnących oraz zwiększenie przestrzeni, na której hodowane są zwierzęta. Urząd rekomenduje też odejście od okrutnej praktyki przycinania dziobów. To pokazuje, że kierunek zmian poprawiających warunki życia zwierząt jest nieodwracalny. W lutym w Sejmie odbyło się posiedzenie Podkomisji do Spraw Dobrostanu Zwierząt Gospodarskich i Ochrony Produkcji Zwierzęcej. Tematem posiedzenia było planowane wprowadzenie zakazu stosowania klatek w hodowli zwierząt gospodarskich na terenie Unii Europejskiej. Otwarte Klatki uczestniczyły w nim jako jeden z przedstawicieli strony społecznej. Podkreślaliśmy to, jaką rolę powinien pełnić minister rolnictwa w tym procesie, czyli przede wszystkim przygotować polskich rolników na zmiany, które już wkrótce staną się rzeczywistością. Nieodpowiedzialny i krótkowzroczny jest brak informowania o konieczności odejścia od hodowli klatkowej i brak promowania wśród polskich rolników wiedzy o tym, jak mogą starać się o pozyskanie unijnych dofinansowań do wprowadzenia koniecznych przekształceń. Jakie argumenty padały ze strony hodowców? Piotr Lisiecki, prezes Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz, stwierdził, że kury mają zapewniony w klatkach taki dobrostan, że, tu cytat, brakuje im tylko jacuzzi i Netflixa. Musicie przyznać, że to zdanie bardziej nadaje się na inspirację do memów niż na poważną dyskusję. Celny jest tu komentarz jednej z aktywistek, która powiedziała, że takie przykłady świadczą o tym, że merytorycznych argumentów za utrzymaniem hodowli klatkowej po prostu nie ma. Kolejna edycja plebiscytu na roślinny produkt roku za nami. W tegorocznym plebiscycie Roślinniejemy nasza publiczność zgłosiła ponad 120 produktów, z czego 60 zostało nominowanych w 5 różnych kategoriach. Konsumenci oddali ponad 5,5 tysiąca głosów i wybrali najlepsze produkty. W kategorii debiut gastronomiczny na podium stanęły na trzecim miejscu Subway z kanapką TLC, na drugim Green Caffè Nero z kanapką z roślinnym kurczakiem Apollo oraz Burger King z pierwszą nagrodą za roślinnego hamburgera. W kategorii Nowa roślinna marka zwyciężyły napoje roślinne Piątnicy. Drugie miejsce zajęły Dary Flory, doceniono tę markę za roślinne wędliny i klopsiki. Na podium znalazły się również smarowidła do pieczywa Naturale. Roślinny Game Changer. W tej kategorii nagroda główna trafiła do Biedronki i jej marki Go Vege.
Dyskont oferujący roślinne alternatywy w przystępnych cenach zdecydowanie zasługuje na miano Game Changera. Druga nagroda trafiła do Ikei za wyrównywanie cen roślinnych i mięsnych opcji w menu. Trzecie miejsce na podium zajęła marka Alpro za zwiększenie dostępności roślinnych alternatyw nabiału. W kategorii najlepszy roślinny produkt roku na trzecim miejscu znalazł się batonik a la sernik waniliowy dobrej kalorii. Druga nagroda została przyznana pizzy Felicianie, a pierwsze miejsce w tegorocznym plebiscycie na najlepszy roślinny produkt roku zajął napój To nie mleko Alpro. Nagroda dla najlepszego produktu dla profesjonalistów jako jedyna przyznawana jest przez profesjonalnych szefów kuchni i powędrowała do firmy Magda za roślinną alternatywę śmietany. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji spróbować tych zwycięskich produktów, to serdecznie Was do tego zachęcamy. A jeśli szukacie pomysłów i porad na to, jak jeść roślinnie, zdrowo i tanio, dołączcie do naszego roślinnego wyzwania Misji Oszczędzanie. W obecnych czasach wielu z nas stara się zaoszczędzić na codziennych zakupach. W dobie rosnącej inflacji jeszcze istotniejsze wydaje się racjonalne dysponowanie domowym budżetem. Celem roślinnego wyzwania Misji Oszczędzanie jest pokazanie, że dieta roślinna jest dostępna dla wszystkich i wcale nie musi być droga. Podpowiemy, jak niewielkim kosztem skomponować pyszne, pełnowartościowe oraz zdrowe posiłki. Wejdźcie na naszą stronę i dołączcie do wyzwania już dziś. Zachęcam do podania tego filmiku dalej i do śledzenia naszych kanałów w mediach społecznościowych, jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w Polsce i na świecie w kwestii praw zwierząt. Wiadomości poklatkowe są publikowane również w formie podcastu, a kolejny odcinek już za kwartał. Do zobaczenia!